Oh, what a block!
Lead pass to Kemp Hill, lay it down. He went airborne.
I love this game.
Welcome back to NBA action.
Prezentację najlepszych zespołów Zachodu rozpoczynamy od dwukrotnych mistrzów NBA Houston Rockets.
Pamiętamy tę chwilę jeszcze nie tak dawno. W czerwcu, kiedy zostali drugi rok z rzędu mistrzami NBA.
Tylko trzy zespoły w historii zwyciężały z rzędu trzy razy mistrzowski tytuł.
I played with him for 6 years in Portland, and I pretty much know what he can do.
Teraz szansa dla właśnie Houston Rockets.
I think Mark's going to fit in. I think he gives us that physical presence that we need.
Widzieliśmy ich w Londynie podczas turnieju McDonalda. Widzieliśmy dwóch nowych graczy. Z Portland przyszedł Bryant.
O nim właśnie Clyde Glide Drexler powiedział, wnosi wiele fizycznych możliwości do naszego zespołu, a tego nam brakowało po odejściu niegdyś Otisa Thorpe'a. A reszta, widać było, jest gotowa, by bronić mistrzowski tytuł.
We have to defend our title. We've done it once, but we're still the champion, so we have to defend it again.
My ciągle jesteśmy mistrzami i ktoś,
That is the motivation by itself.
People can say two's enough, but if you're really a champion, you're going to go out there and you're going to try to put yourself right up there with the all-time great teams in this league.
sądząc, że będziemy w tym roku grali inaczej, myli się naprawdę. Przede wszystkim myślę, że mamy już mentalność mistrzów i będziemy się starali przez cały sezon to potwierdzić. Chociaż wiemy już, że najważniejsze są decydujące momenty.
When a grizzly cub enters the world, it weighs about 1 pound.
To byli mistrzowie, a teraz najniżej liczony zespół, debiutant z Kanady Vancouver Grizzly.
That cub very quickly can become a very powerful 800-pound adult. In that sense, I'm looking forward to building the Vancouver Grizzlies into one of the most formidable teams in the NBA.
Ma kilku znanych zawodników i trenera, który przez wiele lat również był komentatorem w telewizji kalifornijskiej, Stu Jacksona. Po raz pierwszy w Vancouver Grizzly będą starali się ściągnąć widownię do swojej hali.
Anytime you come to a new franchise that is willing to learn and want to do some good the first year,
Oto zawodnicy, wśród nich Kenny Gattison i Brian Scott. Za każdym razem, kiedy przybywa się do nowej drużyny, każdy chce wnieść wiele dobrego.
I take it upon myself as a player, and the coaches do also, to try to make sure that we all learn this game the right way.
Stara się szczególnie podczas pierwszego roku gry.
And I just want these guys to understand what basketball is all about and how much fun it is to win.
Muszę sobie zdać sprawę z tego, że jako gracz będę wspomagał nieco trenera.
And if you work hard, good things happen.
Wspólnie musimy upewnić się, czy uczymy się i trenujemy we właściwy sposób.
Z draftu do zespołu Vancouver przyszedł wysoki Bryant Reeves.
Wyróżniający się zawodnik w NCAA ma spore jeszcze zaległości, jeśli chodzi o umiejętności koszykarskie.
It might be three-quarters of the way through the season, halfway, 3 games into the season.
Ale może zdarzyć się tak w połowie sezonu, że po paru dobrze rozegranych meczach dostosujesz się do poziomu gry w NBA i wtedy ta nazwa rookie naturalnie odchodzi.
But as soon as you adjust to that level, I don't think you're a rookie no more. I think you're just like anyone else out on the court.
Stajesz się integralną częścią całej ligi.
And there's so much pride in that franchise right there. They're going to fight to the last breath.
Myślę, że najważniejszym elementem w ich grze powinna być walka do ostatniej chwili.
Utah Jazz w zeszłym sezonie mieli znakomite osiągnięcia. Karl Malone osiągnął 20 tysięcy punktów, 60 zwycięstw w sezonie. John Stockton królem asyst, rekordzistą wszechczasów.
Ale zarazem był to niezwykle gorzki sezon w końcówce. Przegrali z Houston Rockets i zostali wyeliminowani.
To rzeczywiście była dla nas straszna pigułka do przełknięcia. Myślę, że musieliśmy ją ssać przez całe lato. Ale teraz najważniejsze jest o tym zapomnieć i spróbować myśleć na nowo pozytywnie. Czuliśmy się w zeszłym roku naprawdę znakomici. Na nieszczęście nie było z nami Feltona Spencera do pomocy. Teraz mamy znowu go i myślę, że zespół powinien być silniejszy niż w zeszłym sezonie.
Ze skrzydłowym Chrisem Morrisem i debiutantem Gregem Ostertagiem powrót do czołówki ligi będzie możliwy.
We're very, very hungry. I know I'm hungry, as most big dogs are.
Jesteśmy spragnieni zwycięstw niczym wściekłe psy.
So <laughs> I think we're ready to get out there and go at it.
Sądzę, że jesteśmy gotowi do rozpoczęcia walki o tytuł.
All very optimistic about the season. We have a lot of talent here on this team.
Atmosfera jest dobra i właściwie wszyscy są optymistycznie nastawieni do nadchodzącego sezonu.
We think we're going to be very competitive again this year, and we're looking forward to having a great season.
Mamy niezłą formę i powinniśmy powalczyć.
Dallas Mavericks w tym sezonie znów prowadzeni będą przez trójkę panów J. Jason Kidd, Jamal Mashburn i Jimmy Jackson.
Lorenzo Williams to Jackson for the slam. Inside Mashburn. Jason Kidd all the way this time and lays it in.
W zeszłym roku Dallas przegrało walkę o playoffs. W tym roku twierdzą, że sytuacja nie może się powtórzyć.
I think the goal is eventually getting the playoffs, but it starts during training camp.
Naszym celem jest absolutnie dostanie się do decydujących gier.
We're not going to be able to walk up on people or sneak up on people like we did last year because, pretty much people know that we can play and compete.
Ludzie widzą, że potrafimy grać i walczyć lepiej niż to było w zeszłym sezonie.
Do trójki panów J dołączył w tym roku z draftu Cherokee Parks.
Every year you do something well, you're expected to do something better the following year.
Trener Dick Motta mówi, jeżeli pewnego roku zaczynają ci pewne rzeczy wychodzić, to sądzisz, że za rok będzie jeszcze lepiej.
Expectations are high, but with a young team like this, I can easily challenge them by saying, hustle every time, get better every time you step to the floor, and we'll be all right.
Oczekiwania rosną. Ale z młodą drużyną to oczywiście jest tak, że przyjmie każde wyzwanie, niemniej jednak te postępy naprawdę nie są zawsze takie, jak się można spodziewać.
The Mavs are looking great.
Ale w dalszym ciągu zespół Dallas Mavericks pozostaje najbardziej obiecującą drużyną ligi NBA.
We're young and so much younger than a lot of other teams that we just enjoy playing and going out there and having fun, and winning is a part of it, and that's what we
Jesteśmy młodzi, dużo młodsi niż inne drużyny i gra sprawia nam prawdziwą przyjemność. Wychodzimy się pobawić, a myślę, że jest jeszcze czas, byśmy nauczyli się wygrywać ze wszystkimi.
You know, we're looking at this year as, hey, this is the year where we want to win it all.
A za chwilę Seattle Supersonics i Golden State Warriors.
Out of Robinson, a head fake and a drive right to the goal, blocked by Smith out of bounds.
'Cause you've got walk, talk, smile, charm, love, and plus you got a great big heart. So over and over, well, I'll be a fool for you. What more can I do?
It's the greatest show on earth.
Flying through the air with the greatest of ease. Oh, what a circus shot that was.
Whoa! Is the circus in town?
We love this game. Sprewell. Here's Webber in the open court going all the way. Oh, brother. What a move by Webber. And the Sixers take over on the turnover. Julius. Oh.
82-80. Tries a long, wild hook shot. Good!
And here come the bricks on the break. Horace Grant over to Rakeem Olajuwon, who throws up a prayer.
I love this game!
Welcome back to NBA action.
I wracamy do prezentacji zachodniej ligi Seattle Supersonics. Zespół, o którym mówi się, że powinien już dawno sięgnąć po mistrzowski tytuł. 2 lata temu byli najlepszym zespołem w lidze i przegrali w pierwszej rundzie playoffs.
The lights are going out in Seattle again.
W ubiegłym sezonie George Karl i jego drużyna ponownie przeżyli gorycz
Signs of a power failure for the Supersonics.
We know we're a much better team in the playoffs than what we've performed in the last 2 years.
porażki. Myślę, że jesteśmy znacznie lepszym zespołem, aniżeli to wynika z naszych startów playoffs.
But you still have to prove that.
Ludzie widzą, że potrafimy grać dobrze i walczyć, ale w playoffs rzeczywiście rozpadaliśmy się. Trudno powiedzieć, z jakiego powodu.
Well, yeah, we got a good shot. I mean, Wally Walker put a great team together now, and I think we have to really basically come out here and just play basketball, stop worrying about things, and support each other.
Wally Walker stworzył świetny zespół i teraz właściwie naszym obowiązkiem jest spowodowanie, abyśmy zaczęli grać tak, jak on oczekuje. A przede wszystkim wspierać jeden drugiego, bowiem to do tej pory było naszą słabością.
And that's all we have to do.
Do zespołu przyszedł Hersey Hawkins i być może on właśnie przejmie tę rolę, do której na razie nie potrafił dorosnąć żaden z zawodników Seattle.
You're not given the opportunity too many times with this talent level to go out and win basketball games and win championships.
Nie dano nam wiele szans wygrywania gier i zdobycia mistrzostwa mimo talentu tego zespołu.
And I think they've letting a couple of opportunities in the past slip by.
Ja myślę, że w tym roku już powinniśmy wygrać wszystko.
And this year is, we're looking at this year as, hey, this is the year where we want to win it all.
We got new colors kind of, and new uniform, and we're back in Seattle, and I think everybody's happy about that.
Sonics mają nowe logo klubowe, nowe kostiumy i najważniejsze, że z powrotem jesteśmy w Seattle.
So we're ready to get it going.
Myślę, że każdy jest z tego powodu szczęśliwy i jesteśmy gotowi, by powalczyć.
Sacramento Kings w zeszłym sezonie zabrakło jednego zwycięstwa, by awansować do playoffs. Prowadzeni przez Mitcha Richmonda, najlepszego gracza wschód-zachód, teraz chcą wejść do playoff.
Well, I think this year we just got to be a little bit more focused beginning of the year, and we just got to maintain and be ready to play.
Szczególnie musimy się skupić na początku rozgrywek.
The one thing I want to change is to get to the playoffs.
Przegrywamy zbyt dużo spotkań, a później nie możemy awansować do playoffs.
W dalszym ciągu wiele będzie zależało od gry młodego, utalentowanego Briana Granta, który był rewelacją zeszłorocznych rozgrywek.
Ja myślę, że bardzo dużo zależy od Polynice'a, Duana Cazzella, Richmonda i mnie, jak to będzie wyglądało wewnątrz zespołu. Ale doszli nowi, Sharunas Marciulionis i Byron Houston. I Bob Hurley, który znakomicie rzuca wiele punktów z dystansu. UCLA Tyus Edney będzie także wspomagać Hurleya, ale przede wszystkim dostali z draftu Corlissa Williamsona. Dla mnie nie jest ważne, czy oni będą indywidualnie podnosić swoje umiejętności, czy tylko któregoś dnia powiedzą: hej, czy możemy być razem i zacząć grać o to, abyśmy rzeczywiście byli dobrym zespołem. Myśleć pozytywnie o nas wszystkich.
A teraz jeden z najbardziej przegranych zespołów zeszłego sezonu, Golden State Warriors.
I jeden z tych zawodników, którzy niewątpliwie mieli poczucie zawodu. W poprzednim roku grał pół sezonu. Jeszcze wcześniej cały stracony sezon Tima Hardawaya. W poprzednich latach graliśmy twardo, a teraz pora, żeby trochę pokazać widowni, że koszykówka może być ciekawa. Musimy ściągnąć więcej ludzi, a mamy przecież pierwszoroczniaka numer 1 tego draftu, Joe Smitha.
I think Joe's going to be a real important part of this team.
To jest chłopak, który w naszym zespole powinien odegrać kluczową rolę, zwłaszcza przy tak zwanej brudnej robocie.
He has shown he has the ability to do a lot of the dirty work for us. He's going to be a real positive addition.
Naprawdę już wiele potrafi.
The way I look at it, basketball is basketball. I mean, no matter who I'm playing against.
Ja też tak patrzę na koszykówkę, bo nieważne przeciwko komu gram.
And I mean, if I go into, thinking, wow, I'm playing against David Robinson tonight or something like that, then, he might be able to take advantage of me.
Mam na myśli psychiczną barierę, która powstaje, kiedy zaczyna się myśleć, że gram na przykład z Davidem Robinsonem.
Now to Robinson, a head fake and a drive right to the goal, blocked by Smith out of bounds.
Staram się tym nie przejmować i myślę, że będzie to widoczne w grze. Kluczowym zawodnikiem powinien być BJ Armstrong. Przez Raptors trafił w końcu do Golden State.
BJ is just a solid player. I mean, he's been on a world championship team 3 times.
To jest zawodnik, który wygrywał trzykrotnie mistrzostwo NBA i wie, jak czuje się zwycięzca i przede wszystkim zna receptę na to, jak zdobywać najważniejsze punkty.
He knows what it takes to be a winner, and again, he knows how to fit into this team to make it successful.
Minnesota Timberwolves. Zeszły sezon nieudany, poniżej 50% zwycięstw.
I know all of us want to win. Doug's sick of losing. Mike Williams is sick of losing.
Pewnie każdy z nas chciałby wygrywać.
We're all sick of losing.
Doug nienawidzi porażek. Williams też. Właściwie wszyscy tego nie cierpimy.
Do zespołu doszedł Kevin Garnett wprost ze szkoły średniej.
I have a pretty high, level of confidence. I think that's the only way you perform at a high rate.
Wiem, że mam mało doświadczenia i muszę wszystkich obdarzyć zaufaniem.
That's how I go into almost everything.
I tylko w ten sposób uda mi się chyba coś osiągnąć.
He's got a chance to dominate some small forwards in our league. He's got great skills. He's got great passing skills, great shooting skills.
Ma ogromne szanse i możliwości, by wybić się w lidze. Doskonale rzuca, potrafi dobrze podawać, jest świetny technicznie.
Those type of things, he comes equipped with already.
Dawno z takimi umiejętnościami już do nas nikt nie przyszedł.
Z Portland przyszedł Terry Porter.
Obviously, I've been around, been in the league a long time, and can bring some experience to the backcourt and hopefully, more importantly, move this franchise towards, being a competitive in this league and fighting for a playoff spot.
Byłem w Portland przez ostatnie 10 lat. Wniosę na pewno doświadczenie do gry w defensywie, ale mam nadzieję także, że uda nam się wywalczyć miejsce w playoffs.
Innym doświadczonym człowiekiem, który kontroluje budowę zespołu, jest wiceprezydent Kevin McHale, były gracz Boston.
So the guys are here have got to get determined and got to be very focused on the fact that their record's a reflection of their professionalism.
Ja myślę, że najważniejsze jest to, jaki będzie ich fakt do wygranych i przegranych, bo to jest odbicie ich profesjonalizmu.
So yeah, we've got better players. I think we've got better skill level, got more quickness.
Dostaliśmy kilku lepszych zawodników i myślę, że ten poziom umiejętności prezentowany przez zespół powinien się znacznie podwyższyć.
But yet, everybody's record's still 0-0.
A już za chwilę zespoły z różnych biegunów ligi. Najlepszy, jeden z najlepszych Phoenix Suns, a potem Los Angeles Clippers.
Oh my, Rodney Rogers!
The Radio City Rockettes present I Love This Game.
We love this game! An NBA game is just like a great movie. It's got action.
In your face! Holy mackerel!
Suspense.
The game on the line, the score tie. He sets, he shoots.
3 seconds, 2 seconds.
For the win!
Even comedy. However, the love scenes could use a little work.
It was a very romantic moment.
I love this game!
Jedna z najwspanialszych drużyn w NBA, Phoenix Suns. W ubiegłym roku 59 zwycięstw. Charles Barkley, wielka gwiazda, ale znowu przykra porażka. Drugi raz z rzędu w playoffs z mistrzami rakietami. W tym roku oddali Dana Majerle za Johna Hot Rod Williamsa. To właśnie moment, kiedy dzięki świetnemu rzutowi Mario Elie zostali wyeliminowani. I odejście Dana Majerle. Myślę, że dla niego przykre, chociaż jak słyszeliśmy, powiedział, że to jest nowa szansa. Wszyscy oczekują od nas wiele nowego, ale myślę, że znowu będziemy grali bez centra i to nie będzie proste. Odszedłem z Cleveland, które wprawdzie zostało przebudowane, ale wiem, że Słońca ciągle jeszcze chcą wygrać mistrzostwo i myślę, że to dla mnie jest wielka szansa.
Obok Williamsa na pozycji centra próbowany będzie Włoch Stefano Rusconi. Ponadto doszło dwóch rookie, Mario Bennett i Michael Finley. Czy pomogą oni wejść do finału zespołowi Suns?
Ja myślę, że najważniejsza jest wytrwałość. Chciałbym myśleć, że jesteśmy troszeczkę silniejsi psychicznie i dojrzalsi jako drużyna niż w dwóch poprzednich sezonach. Marzenie o mistrzostwie pojawia się głównie na co dzień, a zatem musimy pracować nie podczas zbliżających się playoffs, ale w trakcie sezonu nad tym, by rzeczywiście wygrać mistrzostwo. Los Angeles Clippers.
Poprzedni sezon był fatalny, zaledwie 17 zwycięstw, 65 porażek. Stanley Roberts w ciągu dwóch sezonów opuścił aż 150 gier. To również zaważyło na grze zespołu.
We got a whole new team. We got some new talent. We got some young guys that's running, that's playing hard, that's, all it's going to take is fusion, getting together and playing together and playing hard.
Mamy teraz nową drużynę, nowe talenty, paru zdolnych chłopaków, ale trzeba zacząć wygrywać i ciężko pracować na każdy punkt.
Podczas draftu doszło do wymiany zawodników, w wyniku której w zespole znalazł się Rodney Rogers z Denver Nuggets.
I think that, if I bring the attitude that of winning, there's a leadership responsibility behind it.
Moje liderowanie w tym zespole łączy się z odpowiedzialnością. Muszę służyć za przykład, tak aby wszyscy chcieli mnie naśladować.
So I have to lead by example and hope everyone will follow.
Lamont Murray w zeszłym roku jako debiutant zdobywał wiele punktów, ale prezentował nieustabilizowaną formę.
Ja myślę, że on sam przede wszystkim powinien zrozumieć, że jego rzuty powinny być celniejsze, obrona twardsza, a gra przynosić większe rezultaty niż do tej pory.
Z draftu doszedł Brent Barry i Bill Fitch bardzo na tego gracza liczy.
Pora na prezentację Denver Nuggets, a przede wszystkim w tym zespole na stabilizację trenerów. W poprzednim sezonie aż trzech coachów.
I think definitely I'm looking for to play with Bernie on the sideline, because Bernie always seen as one of the best coaches in the league.
Ostatnim okazał się menadżer generalny tego klubu Bernie Bickerstaff. Oczekuję z niecierpliwością współpracy z Bernim. On zawsze wydawał mi się najlepszym trenerem w lidze. Mają centra, który występował w All-Star, najlepszy obrońca ligi.
Our goal this year is to win and to have fun.
I na nim właściwie opierać się ma cała gra, przy czym Dikembe Mutombo musi poprawić swoje umiejętności w ataku.
There are some things that we have to do to take it to the next level. We have to be unselfish, we have to execute, and we have to be consistent.
Przede wszystkim chciałbym, aby zespół grał mniej egoistycznie, żeby właśnie widział swoją gwiazdę, a wtedy możemy rzeczywiście pokusić się o dobry cały sezon.
Now, if we can do those things, we can get it done.
O Denver mówi się, że to zespół weteranów.
There's no question about it that we're not going to be
Odszedł Robert Pack.
Nie ma mowy o tym, abyśmy w tym roku nie przeszli pierwszej rundy.
able to pass the first round this year. Definitely with the kind of players that Bernie was able to bring in this team this year, and with the group of the young guys that we have, I think it's going to be something, and definitely something will happen.
Z takimi graczami jak u nas Bernie na pewno coś zrobi. Debiutantem jest jeden z najlepszych skrzydłowych w NCAA, Antonio McDyess, ale Bickerstaff nie za bardzo na niego liczy.
Never have any expectations from rookies other than to be on time and to work hard.
Nigdy nie oczekuj od debiutanta więcej, aniżeli punktualności i ciężkiej pracy. A za chwilę prezentacja Los Angeles Lakers.
It's easier to come out of nowhere, but it's harder when people know that you're
I nowe twarze w Portland Trail Blazers, najbardziej przegranym zespole ostatnich lat.
L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore. Love was made for me and you.
Sprewell. Oh, what a circus shot in the back door, and listen to the fans here.
So glad we made it. So glad we made it. You got, give me some love. Give me some love.
Starks out the reverse.
Wrap around the zone.
I love this game. Welcome back to NBA action.
Portland Trail Blazers jeszcze niedawno mieli walczyć o mistrzostwo. Od 3 sezonów nie mogą przejść pierwszej rundy playoffs. Swoje nadzieje wiążą z nową halą. Do tej pory mieli najmniejszą. A teraz w Rose Garden może będzie lepiej. Odeszli jednak w tym sezonie Porter, Kersey. Coach PJ Carlesimo ma nadzieję, że nowi zawodnicy, przede wszystkim Gary Trent i Randolph Childress, wniosą nowego ducha do zespołu.
I like both of our rookies. Right now for Randolph, you got Rod and Wood's injured, so he's got a chance to play right away.
Podobają mi się ci dwaj debiutanci. Na szczęście dla Randolpha Childressa mamy kilka kontuzji i będzie on mógł grać od samego początku.
For Gary, you got Buck at the 4 spot and Clifford at the 3 spot. So there's playing time available to them right away, which I think they'll like, but I also think it's going to help their development.
Trent będzie zmiennikiem, ale myślę, że jemu akurat wyjdzie to na dobre.
Do zespołu przyszedł Arvydas Sabonis.
Arvydas is giving something we haven't had in a very long time.
Długo, długo czekał, aż zagra w NBA.
A big guy, 7'3", that can clog the middle up and real good low post basketball player.
Arvydas da nam coś, czego brakowało tej drużynie. To wysoki i świetny gracz. Obok młodych, utalentowanych zawodników jest cała grupa bardziej znanych. Strickland, Cliff Robinson, Buck Williams. Od 14 sezonów Portland awansowali do playoffs.
But I think if we can sort of come together defensively and try to get out and push the ball down the floor and everybody get accustomed to playing for each other, I think we can have a very good basketball team.
Jeżeli uda nam się przede wszystkim stworzyć dobrą defensywę i później pilnować piłkę przy rozegraniu, a wszyscy będą zjednoczeni, to wydaje mi się, że będzie to dobry koszykarski zespół.
So right now I'm sort of in the wait-and-see mode and see how the pieces sort of fit in the puzzle.
Tak jak Blazers muszą się odbudować, San Antonio powinni utrzymać swoją pozycję. W zeszłym roku 62 zwycięstwa, najlepsi w lidze. Ale na początku rozgrywek playoff wyeliminowani przez Houston Rockets.
Myślę, że każdy wyciągnął wnioski z tego doświadczenia. Poznaliśmy smak zwycięstwa i dopiero Houston Rockets stanęło nam na przeszkodzie.
If we take for granted that we won 62 games and just think it's going to happen again, we won't.
Jeżeli przyjmiemy, że tak jak w zeszłym sezonie uda nam się wygrać 62 mecze, to na pewno będzie dobrze, chociaż chciałbym, żeby zespół był jeszcze bardziej zachłanny na zwycięstwo.
So we have to win more. We have to get greedy, but they know what to expect now. So there's no question that they learn, but we can't take what we learn for granted.
Niewątpliwie nie będzie to proste, bowiem brakuje kluczowego zawodnika Dennisa Rodmana, który odszedł do Chicago. Ale zarazem był to zawodnik, który od wewnątrz rozsadzał nieco ten zespół.
Post Dennis Rodman, I think the Spurs are less colorful, <laughs> but every bit as dedicated, more so, and more of a team, I think, and I think that's going to be a big advantage for us.
Wiem, że będziemy mniej kolorowi jako zespół, ale zarazem jego odejście spowoduje, że we wszystkich innych elementach gry zyskamy przewagę.
David and I are the captains of this team, and we have great personnel.
David i ja jesteśmy kapitanami świetnej drużyny.
We built upon that in the offseason with the acquisition of Will Perdue, Paul Herrera, Cadillac Anderson, and Brad Lohaus, and Corey Alexander.
Nabyliśmy Willa Perdue, Carla Herrera, Cadillaca Andersona, Brada Lohouse'a, Coreya Aleksandra. Pora zacząć grać.
So we're looking forward to another great season.
Czekamy już na początek rozgrywek z niecierpliwością.
A teraz Los Angeles Lakers, zespół, który sprawił ogromną niespodziankę w poprzednim sezonie, wracając do elity najlepszych drużyn NBA.
I think that if we get off to a good start and start to build some confidence just as we did last year, that we could win as many games or more this year.
Myślę, że wszystko zależy od dobrego startu. Jeśli będzie tak jak w zeszłym roku, to mamy nawet szansę wygrać więcej spotkań.
We think we have some guys that are ready to make their step and make their mark in the league, and if that's so, then we'll be all right.
Chyba jest wśród nas paru zawodników, którzy powinni wyróżnić się w lidze. A jeżeli to się spełni, to wtedy wszystko będzie w porządku. Del Harris został wybrany najlepszym coachem poprzedniego sezonu. Potrafił znakomicie porozumieć się z zawodnikami, a przede wszystkim z Nickiem Van Exelem.
A lot of people are saying I'm pretty much the leader of the Lakers, and I'm ready to take that challenge now.
Wielu mówi, że jestem liderem i ja rzeczywiście gotów jestem przyjąć to wyzwanie.
You can tell by the beginning of camp, it's unbelievableness how he controls the floor, how he makes shots, and clutch time, give it to him.
Na samym początku obozu szkoleniowego chciałoby się powiedzieć, że to niewiarygodne, w jaki sposób Exel prowadzi piłkę, rzuca do kosza.
He's definitely going to win it for you.
Potrzebujemy dużo grać, przede wszystkim Elden Campbell i Vlade Divac.
We do need to pick it up a lot, myself, Elder, and Vlade.
To jest dla nas klucz do sukcesu.
That should be our key right there.
It's easier to come out of nowhere and contend.
Dużo prościej jest wygrywać, gdy przeciwnicy mało wiedzą o drużynie.
It's harder when people know that you're good to stay good.
Ale teraz już ludzie zaczęli o nas mówić, oni są naprawdę nieźli.
And I think they know that.
To nie będzie takie proste utrzymać się na szczycie.
W ten sposób zaprezentowaliśmy wszystkie 29 zespołów NBA. Popatrzmy i przypomnijmy sobie, jak grają w poszczególnych dywizjach.
Duży ruch w zespołach w tym roku w NBA i ten 50. sezon rzeczywiście zapowiada się niezwykle interesująco. Jak słyszeliśmy, prawie wszyscy marzą o tym, by awansować. Wiele zespołów ma aspiracje mistrzowskie.
Kontuzje trochę krzyżują plany trenerów. Nie wszystkie drużyny rozpoczną od razu z gwiazdami i nie zabezpieczą sobie odpowiedniej liczby zwycięstw, która przecież później przy playoffs jest niezwykle ważna.
Central Division debiutant Toronto Raptors.
To będzie jedna na pewno z najsilniejszych grup. Dallas, Denver, Houston, San Antonio, Utah to zespoły, które mogą wygrać konferencję Zachodu.
W przedsezonowych notowaniach najwyżej stoją akcje Orlando Magic, najsłabiej Vancouver Grizzly 1000 do 1.
Grupa zachodnia, w której gra wiele znakomitych zespołów, ale wydaje się, że najlepsze lata część tych teamów ma za sobą. Jak zachowają się Seattle Supersonics? To chyba największa niespodzianka i Los Angeles Lakers.